Jesteśmy coraz bliżej Ziemi Obiecanej w naszej podróży rekolekcyjnej. W dzisiejszych tekstach z Księgi Powtórzonego Prawa, nad którymi się zatrzymujemy, widzimy, jak Mojżesz wysyła zwiadowców do Ziemi Obiecanej. Oni idą, aby rozpoznać teren i później, przysłuchiwaliśmy się również temu fragmentowi, słyszymy o zaproszeniu, które kieruje Pan Bóg, czy bardziej rozkazowi, który daje Pan Bóg Mojżeszowi. Mówi: pójdziesz na górze i tam pójdziesz na górę i tam zakończysz swoje życie. Widzimy więc naród wybrany, który zbliża się do ziemi obiecanej, jeszcze do niej nie wszedł, ale już się do niej zbliża. I widzimy właśnie zwiadowców, którzy poszli wybadać teren, wracają i mówią: piękne owoce są w tym kraju. To jest naprawdę bardzo żyzny kraj. Ale od razu zaraz mówią: myśmy widzieli tam ludzi, którzy są gigantami, miasta są silne, oblężone. Nie damy rady, nie możemy zdobyć tego kraju. I znowu zaczynają narzekać, znowu zaczynają burzyć się na Mojżesza. I to jest domeną przywódców, że muszą się zmagać i borykać z opozycją. Często ta opozycja nie ma podstaw, tak jak tutaj. Nie było podstaw. Ci ludzie skupili się na jednym detalu, zapominając, jak to Bóg wyprowadził ich z ziemi egipskiej, że to przecież Bóg walczył za nich z Egipcjanami, że to przecież Pan Bóg dokonał wszystko potężną ręką. Zwiadowcy byli ludźmi małej wiary i bardzo bojaźliwymi. I lud znowu zaczyna narzekać. W Księdze Wyjścia i Powtórzonego Prawa dziesięć razy czytamy, jak lud przychodzi i narzeka na Mojżesza. Narzeka i marudzi. Jest więc potrzeba, aby ten, który stoi na czele wspólnoty, naprawdę był człowiekiem wiary. Żeby nie dał się porwać temu nastrojowi przygnębienia, który nie znajduje odzwierciedlenia w rzeczywistości. I dlatego myślę, my jako Polacy możemy błogosławić Pana Boga za takie postaci jak błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, który naprawdę przez tak długi okres został postawiony na czele Kościoła w Polsce, i również dziękować Panu Bogu za kolejnego Polaka, świętego Jana Pawła drugiego. Naprawdę zobaczcie, jak jedna postać, jedna osoba ma wielki wpływ potem na życie, na życie innych. Ale jaka jest dla nas z tego nauka?
Naprawdę jest potrzeba, abyś była zakorzeniona w Bogu. Żeby w twojej rodzinie znalazł się ktoś, kto może dać to słowo Boże. Kto będzie miał to inne patrzenie na rzeczywistość, czyli nie takie patrzenie, jak ma świat, że trzeba zawsze być najlepszym, że trzeba zdobywać sukcesy, zarabiać dużo pieniędzy, być na świeczniku, żeby inni nas podziwiali. Żebyśmy mogli dać to spojrzenie, tą optykę Bożą. A to jest potrzeba, aby właśnie nasze serce było blisko Pana Boga. Abyśmy to my byli zjednoczeni z Panem Bogiem. I zobaczcie, myślę, że mamy to doświadczenie właśnie z naszych rodzin, że czasami wystarczy jedno zdanie. Jedno zdanie, które potem prowadzi, kieruje rodzinę. Może, może ktoś z waszych rodzin jest teraz w sytuacji dramatycznej, myśli o rozwodzie, bo się nie układa, są problemy. I czasem wystarczy naprawdę jedno zdanie powiedziane z przekonaniem osoby starszej, która ma jakiś autorytet w rodzinie, która powie: odwagi. Módl się, proś Boga, zobaczysz, że Bóg ci pomoże. Trudności są, zmagania są, ale oprzyj się o Boga. Może ktoś myśli o aborcji i wystarczy jedno zdanie: odwagi, Bóg ci pomoże wychować to dziecko. Przyjmij je. Nie lękaj się. Może potrzeba jednego zdania, żeby powiedzieć: odwagi, pogódźcie się. To nie ma sensu. Latami te waśnie i brak przebaczenia. Zobacz, jak to niszczy wasze rodziny. Pogódźcie się w imię Boga. Odpuść, przebacz, zostaw. Więc jest potrzeba, abyśmy to my właśnie byli tymi, którzy, którzy są zakorzenieni naprawdę głęboko w Bogu. I zobaczcie, do ziemi obiecanej mogą wejść tylko ludzie wolni. Tylko ludzie wolni. Pan Bóg tak sprawił, że naród, który błąkał się na pustyni przez czterdzieści lat, ostatecznie nikt oprócz Jozuego z ludzi, którzy urodzili się w Egipcie, nie wszedł do ziemi obiecanej. Oni wszyscy umarli na pustyni. Była to, była to swego rodzaju kara za brak wierności, za brak okazaniu Bogu zaufania i chwały. Ale jest tu też potężne nauczanie, które przychodzi i pokazuje, że dopiero ci, którzy urodzili się na pustyni, to znaczy nie urodzili się w niewoli, dopiero ludzie wolni mogą wejść do ziemi obiecanej.
I do tego również zaprasza Ciebie Pan Bóg. Pan Bóg zaprasza nas wszystkich do nieba. I wejście do nieba jest tylko dla ludzi wolnych. I dlatego właśnie to zaproszenie, do które, które kieruje do nas Pan Bóg, abyśmy tutaj, żyjąc na ziemi, podejmowali takie decyzje, aby one ostatecznie prowadziły nas do wolności. Grzech jest zawsze niewolą. Wolnością jest móc nie grzeszyć. Wolnością jest nie grzeszyć. Jest taki piękny film pod tytułem Ostrów, bliski wam, albo Wyspa, opisujący historię mnicha żyjącego w prawosławnym klasztorze. Jest taka piękna scena, kiedy ten mnich ma umierać. Przygotował sobie trumnę, wyłożył ją pięknie białym materiałem, przebrał się w białą szatę, mówi: ja teraz idę umierać. Ja umrę. I dlatego przebrał się w białą szatę, a był palaczem w tym klasztorze, więc zawsze był brudny od tego koksu, od węgla, zawsze chodził no, umorusany, a tutaj pięknie się umył, przybrał tą białą szatę i mówi: idę na spotkanie z Bogiem. I wtedy jeden z braci tego klasztoru, który prześladował go za życia, który nie żywił do niego sympatii, ale miał do niego jakiś jednak wielki szacunek i cześć, bo widział jego świętość. W obliczu tej dramatycznej sytuacji, widząc swojego współbrata, który idzie umierać, idzie umierać, pyta go, co mam robić? Jak mam żyć? A wtedy ten mnich chwilę przed swoją śmiercią patrzy na niego i mówi: żyj jak potrafisz i staraj się dużo nie grzeszyć. Myślę, że właśnie może również u nas są czasem jakieś myśli, jak my mamy żyć. Myślimy o, o tym, żeby zdobywać szczyty, a żyjemy w dolinach. Żeby sobie właśnie powiedzieć, żyj jak potrafisz i staraj się dużo nie grzeszyć, jak możesz. I to właśnie dlatego chcemy się modlić, dlatego chcemy klękać przed tabernakulum, przed krzyżem i prosić Pana Boga pokornie o łaski, abyśmy właśnie mogli dobrze przeżyć to nasze życie, które nie zawsze jest kolorowe. Czasami właśnie ma odcień jesieni, mgły i jest szare, ale to też jest nasze piękne życie.
Życzę Wam i sobie właśnie tego zakochania się w Bogu, tego oparcia się o Boga, tego przylgnięcia do Niego. My sami jesteśmy słabi. My sami naprawdę nic nie możemy sami z siebie, ale Bóg, Bóg jest potężny. I dlatego Bóg może, pomimo naszych słabości, grzechów i niewierności, wprowadzić nas do tej przysłowiowej ziemi obiecanej, do nieba. Nie dzięki naszym zasługom, nie dzięki naszym staraniom czy modlitwom, ale dzięki Jego nieskończonemu miłosierdziu, które trwa na wieki. Amen.